Zaawansowana, zajebiście.
Dobra, wow, wszyscy brzmicie chujowo, zajebiście.
Let's go.
Dobra, to jest demówka.
Mam wrażenie, że to specjalnie tak jest.
Demówka to jest, okej?
Ja mam wrażenie, że to może być tak specjalnie, bo jakby Socks.
A no tak.
Przypominam, że postacie w tej grze to są skarpety. Witam bardzo serdecznie, z tej strony ArcziTV, a to jest gra, która podbiła nasze serca. Guilty as Sock. Ale na czym polega? W skrócie, mamy trzy role. Sędzia, prokurator i obrońca. Prokurator oskarża tego oto gentlemana z Content Warning o zbrodnię, którą popełnił, oraz daje argumenty potwierdzające jego oskarżeniom.
Dam kartę, dam kartę.
Zgłaszam sprzeciw, argument z dupy. Obrońca, jak sama nazwa wskazuje, broni oskarżonego swoimi argumentami,
Panie Zeusie, mam rozumieć, że podaje pan argumenty bez wiedzy.
A, progenitor, progenitor.
a sędzia wysłuchuje argumentu obydwu stron, akceptuje lub odrzuca dowody, może wyciszać jedną, jak i drugą stronę, zadecydować o losie oskarżonego, a jak argumenty się kończą, to można gadać od rzeczy, rzucać przedmiotami, czy emotkować tak mocno, by to wyglądało jak atak padaczki. Więc wyciągnijcie całą wiedzę z TikToków prawa Marcina, załóżcie odpowiedni garnitur i zapraszam na Guilty as Sock. Dobra. <laughs> O mój Boże!
Wow.
Jezu. Okej.
Dobra, chwila.
O mój Boże, dzień dobry.
Judge Vision.
Where is my mom? Where is my mom?
Okej, dobra. O matko.
I'm here!
Gdzie?
What the O matko bossa, co to jest?
A ciebie nie. O, to nie słychać.
Emotki! Jebać was wszystkich!
Zajebałem skarpetę koledze.
O!
Okej, dobra. Okej. Ale ja chcę sprawdzić.
A nie, zaraz, zmieniłem argument, fuck.
Dajcie mi kurwa chwilę, ja chcę zobaczyć, jak wsadzić argument w ten. Tak.
Wsadź sobie ten argument w dupę.
Wsadź sobie ten argument w dupę.
<laughs> Proszę ogarnąć z tyłu osoby, bo mnie to.
And the crowd goes wild.
Cisza w moim sądzie!
Dobra.
No kurwa!
Ała! Kurwa!
Zamknij pizdę!
Chodź tu, kurwa. Fuck you. Czym ci mogę się tu zajebać?
Fuck you! A.
Dobra,
Ja pierdolę, co za dzieci!
Ty, Archie, chyba chyba słyszałem twoją mamę.
ale ja show them to build a story of your turn, ale dobra, okej, no ale jak ja mam dać tą kartę? No nie wiem, no.
Dobra, powiedzcie mi proszę, moi drodzy, o, rulebook. Court is in session here.
Jebać tego sędzię.
Wysoki sądzie, prosekutor rzuca papierem.
Co to Ja muszę sprawdzić, czy ja na pewno.
Sędzia Kalosz.
Co we mnie? Kurwa! Rzuć we mnie jeszcze raz, skurwysynie,
Okej, bo tak, ja nie mogę niczego, bo to, że ja biorę kartę, to ja tylko mogę ją przeczytać, ja nie mogę jej wykorzystać ani nic.
Bo masz czerwone światło.
Dobra, wiesz co?
O i teraz, o. I Zeus teraz ma zielone światło.
O, teraz.
I teraz dawaj argument.
A to
Moim argumentem jest to, że go kurwa zmyśliłem.
To wszystko.
<laughs> To jest moja pierwsza karta, Junk Mail. On jest śmieciarzem.
Co?
Zajebał
Nie, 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 ale co? Panie kolego, co ma do tego ta skradziona skarpeta, że on...
To prawda.
to, że zajebał od jego pokoju, a jego pokój to jest śmietnisko jebane.
To jest naprawdę...
No, nie wkurwiaj mnie nawet, taka jest prawda.
<laughs>
No kurwa!
Pan...
Pana kolej.
Dziękuję bardzo. Teraz ja bym chciał wytłumaczyć... Chciałbym wytłumaczyć, dlaczego tak mój... Dlaczego ten, ponieważ...
Ej!
Sensitivity jest.
Ej, proszę we mnie nie rzucać, ponieważ moim argumentem jest taki argument, że jest hiperinflacja spowodowała to, że teraz jeżeli jest śmietnisko i właśnie przez hiperinflację nie mógł ukraść tej skarpety, no bo przecież skarpety są bezwartościowe.
Nie.
Gdzie jest ta skarpeta, skoro on był w samym pokoju z tą skarpetą?
No. Ale to...
Chyba ona sama nie poszła.
Gościu, to ty masz wytłumaczyć, czemu mój kurwa klient jest winny, a nie ja mam bronić, czemu on jest niewinny.
Nie patrzcie tak na mnie.
Dobra, cisza w moim sądzie. Pana kolej. Prezentuj kolejny ten argument.
Jakby...
Ja właśnie.
No to moim następnym argumentem to jest nieznana karta SIM.
O.
A co to ma wspólnego z sprawą zaginionej skarpetki kolegi?
To jest, ja zgłaszam, że on jest niepoczytalny, <laughs> proszę go wyjąć.
Lack of evidence.
Lack of evidence.
Ja myślę, że to jest bullshit powód.
Co, jak to? Czekaj, co?
Że on dużo pił energetyków, więc nie mógł
Mhm.
O mój Boże, Rel.
wtedy.
I co to ma kurwa związek z naszą kurwa rozprawą?
Ze względu na to, debilu jebany, <laughs> że tyle energetyków pił, że nawet
Najpierw debilu jeden przestań
O mój Boże,
nie mógł wyjść z
monopolizować.
drama!
domu. <laughs> Że... Ja ci, posłuchaj, posłuchaj,
Wiesz gdzie mam twój argument? Tutaj mam twój argument.
ja bym,
Drama w sądzie!
<laughs>
Kogo ten ktoś...
No gada do nas teraz kartonowa osoba.
Kogo ten ktoś ukradł? Nie wiem. Kidnapped. Kto?
Czy chce pani powiedzieć, że to jest kidnapping i morderstwo?
Kogo? Być może.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Dobra, będziemy potrzebowali więcej evidence'u na to. Proszę się wysłowić. Teraz sprawy się robią poważne.
To sprawa wygląda tak,
Co jest?
Co jest?
że rozmiar tej skarpety był bardzo przystosowany do rozmiaru właśnie osoby, która... Kurwa, nie potrafię gadać, wypierdalam tam.
Omg, dobrze, okej. Dzień dobry wszystkim, z tej strony Wysoki Sędzia ArcziTV. Rozpoczynamy rozmowę w sądzie rejonowym w Rzeszowie. Mamy tutaj pani Somers, pani V. Dzisiaj będziemy rozprawiać rozprawę na temat kogo? Najpierw ona musi...
On się tak smutno na mnie
Wait, na pewno?
Ej, to jest ten typ, to jest ten typ z content warning.
gapi.
Witam Państwa.
<laughs>
O.
O nie, dobra, to jest waga, to jest więcej, bardzo mocniejszy morderstwo. Mam nadzieję, że pani Soma
Ta zniewaga krwi wymaga!
dobrze uargumentuje tą,
Mój klient mógł powiedzieć, nie mógł czasami powiedzieć, ekspresować swoich emocji ze względu z powodu jego
z jego plików, z jego tego, medycznych tych dokumentów.
z medycznych dokumentów, ze względu na to, że ma problemy emocjonalne. <clears throat>
Aha, okej, dobrze.
Okej.
To jest bardzo dobry argument. Czy ktoś z sali jest lekarzem i mógłby to potwierdzić? Nie? No to cóż, trudno.
Mi zostało, do mojej uwagi zostało przykute to, że oskarżony uderzył się dzisiaj rano o godzinie 8 w mały paluszek u jego stópki i przez to miał zepsuty humor i myślę, że to jest zbyt słaby powód, żeby nie powiedzieć swojej kochanej mamusi, że ją kocha z powrotem.
No ale...
That's a bullshit reason right there.
<laughs> O, jeb, dobrze, dobrze, to teraz to jest akurat argument, który jestem w stanie uwierzyć, bo często mi się zdarza uderzać w mały palec u stopy, więc teraz proszę o argumentację, kontrargumentację.
<laughs>
Powiem tak, że pomimo tego, że mój pacjent możliwe, że się i może uderzył w mały palec, ale
Pacjent? A nie klient?
klient, pacjent, wszystko jedno.
Pacjent.
<laughs> Jak się spojrzy?
That seems kind of suspicious to me.
Może i miał zły humor, ale to wszystko dlatego, że
Hej!
no <clears throat> śpieszył się. Śpieszył się, żeby kupić mamie.
Panie sędzio? Panie sędzio?
Panie
Panie...
Tak, rozprawa, okej.
Śpieszył się, bo musiał szybko jechać do sklepu, żeby kupić mamie prezent. A przez to, że się uderzył, no wiadomo, jak to
That sounds odd bullshit.
Tych utalentowanych, żeby się nie zgubili ludzie.
Objection. Objection, hearsay.
Okej, jakieś głosy z sali słyszę.
Nie bez powodu jesteś w widowni.
<laughs> Okej, jakieś głosy z sali słyszę. Czy ktoś coś chce dopowiedzieć?
Nie pójdzie to dobrze.
Jest to wypowiedź nie poparta żadnymi dowodami.
Szykuj się na...
Ja myślę, że wypowiedź użytkowniczki Veeshi nie jest poparta żadnym pismem ze strony szkoły.
Ja myślę, że powinieneś się kurwa zamknąć.
Mam wrażenie, okej, mam wrażenie, powiem tak,
Co za agresja! Co za agresja!
jeśli wygrał sports medal, to prawdopodobnie może być popularny i może mieć dużo pieniędzy, oczywiście, tak? To dlaczego? To dlaczego kupił swojej mamie tani pierścionek?
Z plastiku? Okej, ale co ma właśnie ten pierścionek za to, że nie powiedział, że kocha mamę?
A ja się odnoszę do tego sports medal. To jest kontra?
Ale ogólnie... Okej, no to jest bardzo...
If I may dopowiedzieć się, myślę... Dziękuję, Wysoki Sądzie.
<laughs>
Myślę, że ten dowód z tanim pierścionkiem tylko popiera sam fakt, że nie kocha swojej mamy, skoro nie dość, że nie powiedział jej, że ją kocha, to jeszcze kupił jej tani pierścionek. Hmm?
No co na mnie patrzysz?
Hmm?
Wysoki sądzie, ja mam teorię.
Się nie.
Co na mnie patrzysz? <laughs> Proszę się.
My.
Wysoki sądzie, ja mam teorię.
O.
Tak, jaka to jest teoria?
Czyny są warte bardziej niż słowa.
O, tej rozprawy, okej?
Jak dobierać karty, guys?
Nie dobierasz.
To szykuj się na więzienie, gościu.
<laughs>
O mój Boże.
Boże.
<laughs> Ja jestem twoim prawnikiem.
Powiem tak, że skoro kupił też plastikowy pierścionek, to on też kupił plastikowego pająka.
Ja. O kurwa.
Anyway, you know what? Ja się do niczego nie przydam. Dobranoc.
Ja pierdolę.
Okej, dobrze. Czy pani coś ma więcej do powiedzenia? Dobrze, okej. Czy pani sama ma coś do dodania do obrony? Jeszcze. Może pani się wypowiedzieć słownie. <laughs> Nie musi pani dawać kart.
<laughs> Ja mam wrażenie, że mój klient to chyba nastawiony na więzienie już.
No po jego mordzie.
Patrzy się na mnie z takim wzrokiem, że...
Po mordzie można widać, że chyba jednak pójdzie do tego pierdla. Znaczy, okej.
Mój klient mówi cały czas, że kocha swoją mamę, no ale co ja mam powiedzieć?
Wysoki sądzie.
No mam same chujowe argumenty.
Wysoki sądzie.
Ale może zanim proszę nie rzucać papierem. Proszę nie...
Wysoki sądzie.
Proszę przestać rzucać w prokuratura.
Przestań. Że... Przestań. <laughs> Ponieważ myślę, że jeśli jest jedna osoba na całym świecie,
Czekaj, czy mogę...
która nie powinna... Właśnie nie wiem, jak się mnie
Katie, może to zobacz swoją
Shut the fuck up.
O!
Proszę nie przeszkadzać.
paszczu, proszę.
Myślę, że jeśli jest jedna osoba na całym świecie, która powinna mówić swojej mamie, że ją kocha, to święty Mikołaj, czyli właśnie ta osoba, którą jest ten gość, który się podszywa pod pana Mike Hawk.
Nie. To jest argument, żeby wpuścić prosto do pierdla.
<laughs>